Zdecydowałem się na Wdę Świecie z tego, a nie innego powodu, że widzę, że drużyna ma aspiracje do trzeciej ligi. Widzę, że drużyna jest bardzo dobrze zbudowana, bardzo fajnie gra i wyniki jak zawsze do przodu. Jak to jest, jak to jest mówione, derby w Chełmno Świecie zawsze są i zawsze będą. Mecze zawsze wyglądały super, zawsze była pełna atmosfera, duże zacięcie i zawsze Wda była ciężkim rywalem. Do celów sportowych oczywiście mam zamiar walczyć oczywiście o pierwszy skład. Jak tu rozmawiałem z trenerem Bortnowskim, jest dużo chłopaków na tą pozycję, ale jestem młodym chłopakiem, dużo zawsze dawałem z siebie i będę dawał. I miejmy nadzieję, że to zaowocuje na boiskach czwartej ligi.
Hubert Cieślik, nasz zawodnik, e, dający wiele możliwości. Tutaj tak naprawdę też, e, też zawodnik poszukiwany na tą pozycję, bo, bo wiadomo, że rozwiązaliśmy też z obrońcą kontrakt, więc e, poszukiwany na tą pozycję, dający też wiele innych możliwości, bo zawodnik lewonożny, e, którego można zarówno na pozycji wahadła, czy, czy niżej e, zdecydowanie go, go ustawić. No i zawodnik przede wszystkim młody, również status młodzieżowca, więc kolejny atut, który, który, który nam się na pewno przyda i dający zdecydowanie większe pole manewru niż, niż, niż w zeszłej rundzie.
Oczywiście, jak najbardziej jestem gotowy, żeby znowu walczyć awans do trzeciej ligi. Pracujemy póki co cały czas. Wszystko wygląda jak najlepiej i mam nadzieję, że cała moja praca zaowocuje jak najbardziej na trzecią ligę.